Witam bez zbędnego przedłużenia, lecimy szybko do meczu, bo muszę nagrać jeszcze jeden na zapas. Nagrywam to przed, e, a czy od razu po tym, który nagrywałem, e, który przed poprzednim, znaczy kurwa, nagrywam to od razu po, na, po poprzednim odcinku. To jest mój skład, bardzo słabe formy i trochę spoceni są, dlatego że wrócili z kadry. Wraca Sergi Roberto, w końcu mam prawego obrońcę. E, dobra, jeszcze ustawimy sobie jakiś inny strój, bo on nie pasuje, bo jesteśmy na wyjeździe. Dobra, niech będzie ten. Kick-off. O, ładny stadion Porto. Także gramy na kolejnym nowym stadionie. No i słuchajcie, zaczynamy. Dzisiaj chcę zagrać trzy mecze. Znaczy dzisiaj, no, no nagrywam to też od razu po poprzednim odcinku, ale chcę zagrać w tym trzy mecze, żeby ten dwumecz się zmieścił tutaj w jednym odcinku. No i to nie byłoby problemu, gdyby nie to, że nagrywanie jednego odcinka bardzo długo schodzi, no a chcę nagrać dwa, więc zejdzie mi to w ogóle dwa razy dłużej niż zwykle i po prostu jest problem z czasem, ale zobaczymy. Aj! Dobra akcja. Nie jest niby daleko aż tak, ale zobaczymy. Aj! Ej, to nie był taki wcale zły strzał. Leciało chyba na dobrej wysokości, tylko po prostu obok, nie dokręcił Robert. Lewandowski, ale co tu zrobić? Ej, faulował mnie, hello. Ale kopa nam dał. Robercik, będzie czy nie? Pomóże, kurde, ale to była idealna. Za lekko kopnąłem, za lekko, idealna odległość od bramki. zero zero, niby non-stop cały mecz jestem pod bramką Porto, ale nie ma bramki. Pepe, co ty tutaj robisz? A, to nie ten Pepe, kurwa. <laughs> To jest skrzydłowy Pepe. No mi się skojarzyło, bo Pepe grał w Porto, ale nie wiem nawet, czy on jeszcze gra. Czy ja właśnie skosiłem swojego typa i to jeszcze Gaviego i on się pruje do arbitra, że, <laughs> że nie odgwizdał. Ja widzę, że Gavi jest w gierce świetnie odwzorowany. Myślę, że w rzeczywistości zareagowałby tak samo. Oj, niedobrze, Pepe! Oni nie umią strzelać, no. Nice try. Oj nie, Toni Martinez! Ter Stegen, bracie. Ter Stegen. Koniec meczu zero zero. No, staty na moją korzyść, ale tam później w tej drugiej połowie bardzo dobrze grało Porto, w pierwszej w ogóle nie istniało. United pewnie wygrywa, no i chyba będziemy z nimi grali. Arsenal i Betis, czyli na razie wszystko idzie zgodnie z planem, tak jak zakładałem, moje przewidywania. No a póki co mały przerywnik na mecz ligowy z Walencją. Zagra Lewandowski, ale tylko pierwszą połowę, później zmieniam. Bez względu na to, co się będzie działo, tylko żebym pamiętał o tym. Mamy z pierwszego składu tylko Frenkie de Jonga, Koundé, Roberto i Ter Stegena. A nie, Ter Stegena też nawet nie mamy. Także ile tam, trzech czy czterech zawodników. No nie grają rezerwowi, oni mają siły zawsze, by siedzą, aby grzają ławę. No to nie jest prawda wcale, bo naprawdę dużo grają. Taki Ferran Torres jest niby rezerwowym, ale ja go wpuszczam naprawdę bardzo często. Bo gdybym tego nie robił, to Fati był by był zdychał i właściwie to Ferran Torres zajmuje mi i Fatiego, i Lewandowskiego, obydwoje by zdychali. Dobra, nie, nie wiem, czy to jest jeszcze aktualne, ale Valencia była ostatnia w grupie. Mimo że to jest świetny zespół, teoretycznie zawsze był świetny i topowy, no to dzisiaj gramy z ostatnią drużyną tabeli. Zobaczymy, czy to się przekłada jakoś na grę, czy zniszczymy ich, czy coś. Raczej wątpię, myślę, że będzie ciężko, tym bardziej, że chcą z tej strefy spadkowej wyjść. No i ja pewnie im dam ten zaszczyt i przegram. Może nie, oby nie, bo ostatnia prosta i głupio byłoby się wykładać teraz. Nie wiem, jakaś dziwna zależność. Na początku sezonu było bardzo ciężko, w środku było easy po prostu i teraz na końcu sezonu znowu jest ciężko. Okej. Ten ślizg uratował mnie przed stratą bramki i ja go nie zrobiłem. Ten chłop sam się wśliznął, to po pierwsze, a po drugie to wjechał mu w nogi, no ale spoko, nie ma nic. zero zero do połowy, nic się nie działo, nuda. A no właśnie, już zapomniałem, nie? Robercik, sorry. Ja stawiam aktualnie Ligę Europy wyżej niż Ligę zwykłą, no bo tu już nie oszukujmy się. Straciłem wiarę, straciłem samochód, straciłem gitarę, żony nie straciłem. Oj. O, Cavani jest na boisku, ja nie wiedziałem, znaczy wiedziałem, że on tu gra, ale nie wiedziałem, czy gra tutaj ze mną teraz. Nie widziałem go chyba ani razu przy piłce. Musiał wejść jakoś niedawno. Albo po prostu chuja grali, no. A zresztą kto nie grał? Ja również grałem. Cała pierwsza połowa to była kopanina w środku pola. O kurna. Cavani. Dobrze, że wolny jest, ale ładuje. W sumie dobrze, że ładował, bo nic innego nie mógł zrobić, bym go dogonił. Dobrze wychodzi Pablo Torre! jeden zero, tak jest! sześćdziesiąta siódma minuta, Pablo Torre. Lol. Tutaj fantastyczne zagranie, ale podał. Tutaj też nieźle. dwa do zera. Tego już nie da się przegrać. Jak oni tak grają, to ja się nie dziwię, że oni są ostatni. Zaraz sprawdzimy, czy nadal są. Czy myślę, że są, no bo znowu teraz przegrywają. Ostatnia akcja, bo piły nie widać. No i koniec. dwa zero. sześćdziesiąta ósma i siedemdziesiąta ósma minuta. Ale tylko trzy strzały, trochę się męczyłem. W końcu się tam odblokowało i poszły te dwie brameczki, ale było ciężko. O, Atletico grało z Realem i był remis. No to i tak niewiele mi to daje. Zbliżam się na sześć punktów znowu. pięć kolejek do końca. No dwie przegrane Realu teoretycznie, bo goli tam będę miał więcej raczej. No ale póki co nie zajmujemy się ligą, bo przechodzimy do meczu z Porto. A no i sprawdźmy sobie jeszcze tą tabelę. Valencia jest dziewiętnasta, spadła teraz właśnie, czyli była tam gdzieś wyżej. No ale spada no znowu do strefy spadkowej. Tutaj dużo się dzieje, bo Real Valladolid ma trzydzieści jeden i już w strefie spadkowej nie jest, więc jeszcze nie wiadomo, jeszcze mają szansę, no to jeszcze jest pięć kolejek, nie?
My Ligę Mistrzów na pewno mamy już zapewnioną, no bo chyba od czwartego miejsca jest jeszcze Liga Mistrzów, a Real Sociedad ma pięćdziesiąt trzy punkty, czyli dwadzieścia cztery punkty mniej niż my. pięć meczy do końca, czyli piętnaście punktów. Na pewno nas nie dogonią. Możemy wszystko przegrać i w Lidze Mistrzów zagram, ale nie zamierzam przegrywać wszystkiego. Dobra, gramy u siebie. Oto jest mój skład. Rafinha może wejdzie później, Ansu Fati również, bo jest strasznie zmęczony. Jules Koundé nie wiem, czy wejdzie, ale na pewno wejdzie Frank Kessie jeszcze za Gaviego albo tam za De Jonga, ale raczej De Jonga nie będę zdejmował. No i lecimy. Rewanż z Porto. W pierwszym meczu było zero do zera. Wystarczy wygrać tylko jeden do zera, ale to działa w dwie strony, bo wystarczy tylko przegrać dwa do... E, kurwa mać. Ja już nie potrafię się wysłowić. Wystarczy przegrać też jeden do zera i będzie chujnia. Ale powiem tak, chuja grają, opierdolimy ich. Ruk, ruk, ruk. Gol, gol, gol. Wow! Spójrzmy, ale siadło. Ja jeszcze nie strzeliłem z nożyc, no już tyle razy, ale wszystko zawsze bronił bramkarz. Nie, no lewy, jak tyś to przyjął? Jeszcze jest piła! Robercik! Ale gol od słupka! No tutaj jak mu to się odbiło? Od ręki zresztą, bo już nieważne, sędzia nie widział. Ale na szczęście obrońca zgłupiał i mamy jeden do zera od słupeczka. Jest dobrze, jest już piętnasta minuta, my wygrywamy. Porto też nie zamierza się poddawać. Świetne zagranie do Ferrana Torresa, Ferran Torres dwa do zera. Asysta Lewandowskiego. Jesteśmy lepsi, gramy u siebie. Nie widzę, żeby miało się coś stać tutaj. No dobra, ładujemy okienko. Teraz z Lewandowskim. Chyba będzie ok. No, tak jak mówiłem zresztą, trzy do zera. Też nie było to takie soczyste okienko. Znaczy, ja chciałbym tą pajęczynkę zdjąć. Dobra, ten mecz już mamy wygrany, także trzeba coś pozmieniać i zmienimy lewego Dembele, bo nam będą potrzebni w następnych meczach. Gaviego, tamtego i cały w sumie calusieńki przód zmieniamy. No i dobra, starczy. Dziękuję. Tu nie było spalonego. Idealna piła na pustą. Kessie strzela. Kessie, to nie jest jego pierwsza bramka w ogóle w tym sezonie? Jakby nie było, nie jest ważna <laughs> już, bo to jest bramka na cztery do zera. Ale go oszukałem. Pa, Kessie, kolejna. Będzie. Nie, nie będzie. To może jeszcze Rafinha, ale tylko rzut rożny. Koniec. Dziękuję bardzo. Ty, jest Pepe. osiem strzałów, osiem celnych. Porto dwa, dwa celne, ale nic z nich nie wynikło. I zawodnik meczu Robercik. No, w sumie bardzo szybko go zdjąłem, a i tak dostał M V P.
Jest koksem po prostu. No i proszę Państwa, wyniki są dokładnie takie, jakie ja y, oscylowałem, czyli Arsenal wygrywa, Real Betis, United i F C Barcelona. I ja chcę teraz wiedzieć, czy ja zagram z United. Dajcie mi te United. Mamy już kwiecień. Nie, Europa League, Real Betis. No kurwa, czemu z Realem Betis? Ja ich mam w lidze. I jeszcze będę z nimi grał za chwilę. Daliby mi kogoś innego, z kim nie gram w lidze na co dzień, bo to jest trochę, wiecie, w europejskich pucharach gramy po to, żeby mierzyć się z innymi, a nie ciągle z tymi samymi. A półfinały w Lidze Mistrzów wyglądają następująco: Manchester City, Liverpool, Juventus, A C Milan. I tutaj też tak się wylosowało, że włoski gra z włoskim, a angielski z angielskim. Byłoby na odwrót i od razu byłoby ciekawiej. Real odpadł z P S V. Hmm. Atletico z Celticiem. Ciekawa ta edycja. No i właśnie, kurwa, no patrz, dwa hiszpańskie zespoły grają ze sobą i dwa angielskie. Też by było na odwrót i byłoby całkiem inaczej. To nie. Musiało się wylosować akurat tak. Ale jedno jest pewne, La Liga na pewno ma swojego przedstawiciela w finale, tak samo jak Premier League. Jeżeli uda mi się wygrać, to z kimkolwiek będę grał, czy z Arsenalem, czy z United, będzie to fajny mecz. Ale chciałbym zagrać z United, żeby zrobić rewanż. Za dzisiaj dziękuję, dziękuję za oglądanie, zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało, jeżeli nie, to możesz zostawić łapkę w dół. Zawsze coś, trzeba patrzeć na pozytywy, nie? A jeżeli naprawdę Ci się podobało, to zostaw subskrypcję z dobrej własnej woli. Do następnego odcinka, siemanko.